Na program zaprasza Orlen, generalny sponsor polskiego narciarstwa.
Dojazd ekipy skijumping kropka p l na wszystkie skocznie świata zapewnia Real Logistics, partner logistyczny serwisu.
Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
Pawle, twój drugi występ w Ruce, dwa lata temu również tutaj skakałeś. Powiedz mi, kiedy się lepiej skacze w Ruce? Wieczorem, czy po południu, czy też wcześnie rano?
O, ciężkie pytanie. Na pewno nie tak wcześnie jak dzisiaj, <laughs> bo trochę ciężko było do siebie dojść, żeby, żeby być tak na maksa pobudzonym i po prostu w takiej swojej najlepszej dyspozycji, ale już na sam konkurs myślę, że, że byłem w takiej dobrej dyspozycji swojej.
To ty jesteś raczej rannym ptaszkiem, czy raczej sową?
Nie, nie, rannym na pewno nie.
E, Powiedz mi coś o tych dzisiejszych skokach dzisiaj. Jak blisko one były twojej optymalnej formy?
Mm, na pewno było z dużo większym przekonaniem niż to wczoraj było, więc to na duży plus, że to po prostu tak full gas szło od samego początku do końca. Jednak dalej gdzieś tam na progu trochę to było pierwsze na kolano, przez co brakowało tej prędkości w drugiej, w drugiej sekcji lotu, a ona jest tutaj bardzo ważna, więc no jest lekki niedosyt, ale wiemy nad czym pracować na jutro i miejmy nadzieję, że będzie lepiej.
No, takie poranne skoki to jest ten plus, że ma się później dużo dnia wolnego. Planujesz coś może na dzisiaj?
Właśnie nie wiem, czy to jest plus czy minus, bo nie, <laughs> co tu teraz robić? Jesteśmy na zawodach, więc wiadomo, jakieś atrakcje związane z tym miejscem, jak narty czy inne rzeczy odpadają. Trzeba się po prostu zregenerować i dobrze przygotować do, do jutrzejszego dnia. A, no a mnie takie siedzenie w pokoju, gdzieś tam odpoczywanie nie bardzo cieszy, więc nie do końca jestem przekonany, czy to plus.
Może wybrać się na przykład do lasu, renifery znaleźć, marchewki im zanieść?
Przy moim szczęściu to bym jakiegoś niedźwiedzia polarnego spotkał i tyle by z tego było. <laughs>
No to życzymy w takim razie tylko miłych spotkań i powodzenia jutro.